Szanowni Państwo, witajcie, to ja, Preppers Mariusz. Dzisiaj krótki filmik na temat pierwszych zbiorów. Słuchajcie, owoców mamy ósmego lipca. Tu widzimy cukinię, którą na początku wszyscy mówili, że jakaś zaraza, już trzeba pryskać. Słuchajcie, nie ma żadnej zarazy. To jest zwykłe przebarwienie liści, bo kolejne liście są bardzo ładne. Tu są dwie cukinie posadzone w takiej dużej oponie. Oczywiście opona jest wcześniej wymyta i zabezpieczona jeszcze folią polietylenową, taką, słuchajcie, jak jest folia, no, no co się sadzi, no, agrowłóknina, przepraszam bardzo. I w tym jest posadzone oczywiście i zobaczcie, taką mamy, słuchajcie, dwukilowy, ładny, piękny okaz, to cukinia, odmiana pasiasta, zielono, zielono-biała. Oczywiście bardzo ważna rzecz, trzeba wiedzieć, w którym momencie już ją, słuchajcie, obrywać regularnie. Trzeba obserwować, co się dzieje, słuchajcie, tak wygląda już, o, cukinia, którą zapomniałem oberwać, niestety nam obumarła, za tylko końcóweczka, słuchajcie. Tu jest dużo cukinii, które dopiero się tworzą, niektóre są takie jakieś karłowate jak dynia. Tutaj widzimy, taka fajna kolejna duża jest. Przede wszystkim regularne podlewanie. Ogórki, cukinie, kabaczki, arbuzy lubią bardzo dużo wody. To są owoce, które składają się, przepraszam, warzywa składają się głównie z wody i trzeba to pilnować. Tutaj się formują kolejne, słuchajcie. O, tu jest taka mniejsza troszeczkę. Wszystko zależy od zapylenia. Wiadomo, kwiat męski. Kwiat żeński ma już takie troszeczkę tutaj zgrubienie i widzimy, że w kwiecie żeńskim będzie się formować owoc. Oczywiście dojdzie do zapylenia. Tutaj widzimy kolejną, tam jeszcze z tyłu są. Także słuchajcie, tak to na razie wygląda. Zapraszam do kolejnych filmików, a ja idę już przyrządzić sobie peperonatę, bo bardzo lubię cukinię. Cukinia jest zdrowa i zachęcam do spożywania. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Smacznego.